Bieg na sto metrów, bieg na czterysta metrów i trójskok z miejsca. To właśnie w tych konkurencjach sześcioosobowe drużyny z poszczególnych szkół podstawowych i gimnazjów rywalizowały ze sobą podczas drugiej gminnej Spartakiady Lekkoatletycznej. Na gminnym stadionie sportowym w Brzezinach ramię w ramię do zmagań stanęli obok siebie dzieci i rodzice. To była nie tylko wspaniała sportowa zabawa, ale też doskonała integracja. Skąd pomysł na to wydarzenie?
Pomysł na to wydarzenie przyszedł ze szkół. Rodzice, dyrektorzy potrzebowali takiej spójnej integracji dla rodziców, uczniów, żeby się wspólnie spotkać. Coś innego niż piłka nożna, siatkówka, więc pomysł na lekkoatletykę i tutaj trzy konkurencje, biegi krótkie, długie i trójskok z miejsca.
A jaka jest idea tego wydarzenia?
Idea jest taka, żeby zintegrować środowisko rodziców, dzieci, żeby wszyscy razem się wspólnie tutaj bawili, żeby dzieci pokazali rodzicom, jak się, jak się tutaj uczestniczy sportu. Tak samo rodzice też pokazali swoim dzieciom, że też, że też mogą tutaj startować i się fajnie bawić.
Jeden z wrześniowych weekendów w Morawicy zdecydowanie minął pod znakiem sportu. Sześciosobowe drużyny z poszczególnych szkół z terenu gminy Morawica rywalizowały ze sobą w lekkoatletycznych konkurencjach. Był bieg w grupach na sto i czterysta metrów i trójskok z miejsca, który odbywał się na głównej bieżni. W tej konkurencji zawodnicy musieli wykonać z wyznaczonego punktu trzy skoki z nogi na nogę. Każdy z zawodników miał do wykonania dwie próby, a dłuższy skok był oficjalnym wynikiem zaliczanym do klasyfikacji. Zabawa była znakomita. Powiedz, jak oceniasz tą imprezę? Warto robić takie wydarzenia sportowe?
Myślę, że warto. Dużo osób bawi się, e, biorąc udział w takich zawodach. No.
Które konkurencje wydają ci się najciekawsze?
Bieg na czterysta metrów.
A jednak trzeba mieć dobrą kondycję.
No trzeba.
Ty ją masz?
Myślę, że mam.
Pomysł spędzania czasu na sportowo i wspólnej rywalizacji rodziców oraz dzieci w walce o najlepsze miejsce dla swojej szkoły oceniono jako strzał w dziesiątkę. Czy organizacja takiego wydarzenia sportowego, w którym biorą udział wspólnie rodzice i dzieci, to dobry pomysł?
To bardzo dobry pomysł. Od wielu lat ze szkołą współpracuję z Radą Rodziców i organizujemy różnego rodzaju imprezy. A tutaj jeszcze dodatkowo gminna taka impreza, także świetny pomysł.
Integracja?
Integracja przede wszystkim, spędzenie wspólnego czasu rodziców z dziećmi, to chyba w, w współczesnej rodzinie bardzo jest potrzebne.
Podczas Spartakiady rodzice wraz z dziećmi utworzyli sześcioosobowe drużyny. Szli obok siebie ramię w ramię po zwycięstwo. Każdy z zawodników zdobywał punkty dla swojej drużyny, a suma punktów uzyskanych przez uczniów, uczennice i rodziców decydowała o lokacie danej szkoły. Na zakończenie zmagań najlepsze drużyny otrzymały puchary i nagrody z rąk wójta gminy Morawica Mariana Burasa. Sobotnie sportowe zmagania okazały się być doskonałą formą rodzinnie spędzonego czasu.